Con los terroristas.
And do the Harlem Shake.
Siemano, z tej strony MikoNet kropka P L, a dzisiaj jest ze mną po raz kolejny.
Młody F T S. Siemano.
Ja gram tym razem postacią Ashe, a młody F T S gra postacią, która się nazywa...
Sejuani.
Właśnie, on jeździ na takim dziku. Tym razem idziemy innymi drogami, bo młody F T S idzie na bota i e, Kennen, czyli ten tutaj e, wiewiórek, co tutaj stoi, idzie też. Enin idzie na mida, to szczurek.
Też szczurek.
Dla mnie to jest wiewiórka. Zobacz, nie przypomina ci wiewiórki? Tak biega jak Maciek Brzozowski po orzeszki.
<laughs>
Orzeszki! Ha, ha, ha. Dobra, a ja gram tym razem z Dariusem.
Dawaj, o, dawać orzeszki, dawać orzeszki.
Od odcinka piątego i od odcinka szóstego, czyli nagrywałem wcześniej piąty, a teraz nagrywam z młodym F T S-em szósty odcinek, będą już intra. To ja zobaczę, co u ciebie.
No dobrze, siedzę sobie.
A pok-, pokaż, jak szybko biegasz.
Czekaj.
No, pokaż, jak szybko biegasz. O kurde.
Jestem szybki, jak nie wiem.
Normalnie w, normalnie w wyścigach konnych mógłbyś startować.
No widzisz. Zobacz na Kennena.
Czekaj, no.
Kurna, już chyba tego nie zrobi.
Weź, jak on popyla szybko.
No. On kupił budki.
No, no ja też.
Ale ja nie.
O, super. A co kupiłeś? Czekaj.
Nie wiem, jakieś coś.
O, ja mam łatwiejszych przeciwników chyba. No bo Nunu i Leona.
Właśnie, że nie.
Właśnie, że tak.
Właśnie, że nie.
A chcesz się bić?
Nie.
Właśnie.
E, jeden na jeden, tak.
Nie. Coś cię boli?
Oni mnie biją. Oni mnie biją. Oni mnie biją.
O, ale Nunu bym zabił prawie. Weź Leona, jaki down. Uhu. Przelałem czyjąś krew. To jako pierwszy.
Zrobiłeś pierwszą krew?
No, nie widziałeś tego?
Nie.
No to żałuj, chłopie.
To nie ty.
To ja.
Ano.
Napiszę mu sorry, jak on uważa, że to K S.
Napisał, że K S?
Nie, ale wiesz, lepiej mieć dobrą reputację.
O Jezu. Naprawdę.
No.
Naprawdę, Mandzio.
O, widzisz co? O, zobacz, co odpisał. Spoko. Czekaj, napiszę mu.
Dobra. Już się nie odzywam. Już się nie odzywam do ciebie.
No to dobrze. Ale że co, że jesteś tam niezły, czy co?
Nie, nie jestem na ciebie zły.
To tylko.
Ach, ładnie. Przelewam drugą krew.
Super. A ja przeleję osiemdziesiątą siedemnaście.
Dotknij, czuję, że jesteś blisko. Chcę poczuć twoją dłoń.
Boczona reklama.
Dotknij, dotknij, dotknij.
E, bo mnie Nunu by jeszcze zabił.
Myślę, że jesteś blisko.
Żartuję, dałbym mu radę.
Chcę poczuć twoją dłoń.
Kurde, Nunu mnie zabije. Jaki troll. Żartuję, bo mnie nie dogoni. Kurde, dogoni mnie.
No chodź tu. No chodź tu.
Aż in otripet rift, rift. Kurde.
A zabiję ją, a ona mnie.
No ja, mnie Nunu zabił.
No widzisz.
No jaki ten świat jest powalony.
Cham. No widzisz.
Nie, no mamy.
Widzisz.
O, totem widzenia kupię i go gdzieś postawię.
Widzisz. Widzisz. Kupujesz totem widzenia?
No.
Po co?
Żeby postawić. Zgaduję, wiesz? Dotknij, dotknij, czuję. Dotknij. Kurde. Źle napisałem, żal. Napisałem żoł. O!
Że jest żu- żołlem?
Nie, napisałem źle. Zamiast żal napisałem żoł.
Aha, dobrze.
No nie?
Nic ci nie robiłem.
Nie, nie do ciebie mówię, że ty żal pisałeś.
No wiem.
Kurde, Nunu, wal się. Dawaj, klepiemy go, klepiemy.
Patrz, jaki...
Dawaj, Darius.
Ale la...
Jaki żal mi go. O, dobrze, dobrze. Jaki koleś dobry. Kurde, to już go skasowałem.
Ty? Ty skresowałeś?
No.
No ja go niestety skasowałem. Napisałem mu, że przepraszam bardzo.
A ja bym nie przepraszał.
Co to znaczy work?
Co?
Co to znaczy work? Po angielsku.
Praca?
A, okej.
Ti, yy, zespołowa praca? A no.
Może, może coś takiego.
No, zespołowa praca.
Okej, jaki koleś fajny.
Kto?
No on, a kto? Fuck! Dzięki, jaki koleś.
Zabili cię?
Nie, ale mnie uratował.
Aha, dobra. Będę zaraz K S-em.
Sprzedam ten totem widzenia, bo on mi jest niepotrzebny, prawdę mówiąc.
O, o.
U, ale Leonę na jego miejscu bym nawalał. Bo pod wieżą stał.
No dziękuję, ale ładnie go zdjąłem.
Nie wiem, nie patrzyłem. <laughs> Aha, sobie czekasz, tak?
Czekam sobie. A co?
Ej, a on ma, ma jakiś atak, że za nią serduszka latają, czy po prostu taki ma od urodzenia?
Taką ma pasywkę, że jest szybsza.
Jezu, szkoda, że Nunu ucieka, bo bym go zawalił nieźle. Szkoda, że nie mam ulti. Kurde, bo już by było po Nunu.
O mordę, o przerąbane.
Leonę, Leonę mógłbym zawalić, ale nie, lepiej wolę nie. Dobra, niech ona się podpala. I tak to mi nic nie da.
Dobra, zabili mnie.
Uuu, kurde, szkoda.
Właściwie nie szkoda.
Czemu?
Bo jest dobrze.
A, ja bym się tak, normalny człowiek by się raczej cieszył, jakby go ktoś zabił, ale no. Okej, jak tak uważasz, to dobra. Boję się, żeby Leona się do mnie przyci- nie przyciągnęła przypadkiem. Tu chodź, Darius, tutaj, o tutaj, o ślicznie, o tu właśnie. O, dobra.
Najlepiej pracuję z daleka.
Yy, goni mnie. A ja cię i tak zabiję, Nunu. Ej, jak się aż długo ładuje. Coś ci dolega, kłaczek czy coś?
Mi nie.
No to czemu kaszlesz?
No bo lubię. No jaki K S?
No fajnie. O kurde, masz dziwne upodobania. Ale mnie Leona zaczęła gonić. O chłopie, to było straszne.
Kennen co robi?
Nie wiem, nie mam czasu, żeby zobaczyć. Czekaj. No spoko.
No dobra, do Q.
Uff, prawie by się do mnie przyciągnęła.
Już mam ulti.
Ło, muszę uciekać. Dobra, nie dam radę. Dam radę.
Już mi się odnowiło ult.
O, to było dobre.
Co? Ile mi wieża zabiera życia? Dobra, fajnie. Dwa trupy, dwa trupy. Aha, dobra, ja powinienem spadać. Co za dureń.
Kto?
Nie myl łaski ze słabym.
Kto?
Jaki on jest K S-em?
Kto dureń?
No ten, Kennen.
Okej.
Jaki, jaki tu...
Jest, mam ulti. To ja teraz Kennena będę K S-ował, dobra? Jak będzie miał mało życia. Dobra, uciekam lepiej.
Za Freljord.
E, czemu ja stoję w miejscu? O Jezu, lagi. Kurde, zlagowało mnie coś.
Freljord ponownie będzie narodem.